Jest środa, czternastego lutego, tu Business Update. Dzień dobry, zapraszamy.
Business Update. Zacznij dzień z przewagą.
Podsumowanie rynków na początek. WIG dwadzieścia spadł wczoraj o jeden i dziewięć dziesiątych procent do dwóch tysięcy trzystu punktów, a WIG spadł o jeden i osiem dziesiątych procent. Wśród blue chipów tylko mBank nad kreską. Najmocniej traciło Pepco o prawie dziesięć procent. Cyfrowy Polsat tracił o ponad osiem procent. Na szerokim rynku na uwagę zasługuje gwałtowny spadek cen akcji i firma, prawie o dwadzieścia jeden procent do dwudziestu siedmiu złotych. To po publikacji wstępnych wyników za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Pomimo dużych wzrostów przychody znacznie szybciej rosły niż zyski. We wtorek wyraźnie osłabił się złoty. Dolar podrożał do czterech złotych i czterech groszy, a euro do czterech złotych i trzydziestu czterech groszy. Ropa drożała o około półtora procent. Bitcoin po przekroczeniu pięćdziesięciu tysięcy dolarów wczoraj korygował wzrost o minus trzy procent do około czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów.
Gospodarka i makroekonomia.
Zakończyło się posiedzenie Rady Gabinetowej. Donald Tusk w kontekście planów rządu dotyczących C P K powiedział o potrzebie monitorowania tego projektu, ale nie po to, żeby blokować czy zatrzymać. To cytat. Według premiera nowy rząd chce rozwoju krajowej infrastruktury komunikacyjnej, lotniczej i kolejowej. Dziś ma być przygotowany projekt zmian w ustawie o C P K. Donald Tusk także odbył ostatnią wizytę do Berlina. Zaapelował tam o uregulowanie kwestii związanych z historią Polski i Niemiec, wspominając, że wyrównanie pewnych rachunków byłoby dziejową sprawiedliwością. Chce przy tym jednak uniknąć tworzenia atmosfery wzajemnej niechęci. Niemiecki dziennik Süddeutsche Zeitung zachęca niemiecki rząd do zrozumienia trudnej sytuacji Tuska i udzielenie wiarygodnego sygnału, że cierpienia Polski w czasie drugiej wojny światowej nie zostały zapomniane. Dziennik podkreślił także potrzebę współpracy między Niemcami a Polską. I jeszcze jedna informacja a propos Donalda Tuska, albowiem premier wypowiedział się na temat małych reaktorów atomowych, które miały być realizowane przez Orlen Synthos Green Energy. Jak powiedział, negatywna opinia Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego wynikała z tego, że wspomniana spółka i cały projekt został skonstruowany ze szkodą dla interesu państwa. Zdaniem premiera w trakcie dwutygodniowego rządu Mateusza Morawieckiego robiono wszystko, aby projekt sfinalizować mimo negatywnej opinii A B W. N B P podał, że eksport liczony w euro spadł o sześć procent rok do roku. Import spadł ponad jedenaście procent w grudniu. Grudniowe spadki wartości obrotów towarowych były najsilniejsze w całym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, częściowo przez aprecjację złotego.
Komisje Rynku Wewnętrznego i Wolności Obywatelskich Parlamentu Europejskiego zatwierdziły porozumienie dotyczące nowych przepisów Unii dotyczących sztucznej inteligencji. Celem jest zapewnienie bezpieczeństwa i zgodności z wartościami Unii. Przepisy mają wprowadzić szczególny nadzór nad A I, zwłaszcza gdy wchodzi ona w interakcję z człowiekiem. Tekst regulacji ma być przyjęty jeszcze w lutym, a po zatwierdzeniu przez Radę uzyska dwudziestoczteromiesięczne vacatio legis. Estońska służba wywiadu zagranicznego podała, że Rosja przygotowuje się do konfrontacji militarnej z Zachodem w ciągu następnej dekady i może zostać powstrzymana przez kontrrozbudowę sił zbrojnych. Przy granicy rosyjsko-estońskiej Rosja ustawiła około stu masztów, które mają zakłócać estońskie sieci komórkowe. Gubernator obwodu pskowskiego w Rosji Michaił Wiedernikow mówił o tym, że Rosja przygotowuje się do walki z Estonią na froncie telekomunikacyjnym. Senat U S A pod przewodnictwem demokratów przyjął ustawę o pomocy o wartości dziewięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów dla Ukrainy, Izraela oraz Tajwanu i przesłał ją do kontrolowanej przez republikanów Izby Reprezentantów, gdzie ma ona duże szanse na wejście w życie.
Informacje biznesowe.
Polskie elektrownie jądrowe nawiązały współpracę z fińskim konsorcjum firm Fortum i T V O Nuclear Services. Dwuletnia umowa zakłada opracowanie strategii przygotowania polskiej spółki do zostania operatorem elektrowni jądrowej na Pomorzu. Fińskie spółki to liderzy światowi, którzy wcześniej współpracowali przy budowie zaawansowanego bloku, przy jedynego w Europie bloku jądrowego generacji trzy plus Olkiluoto trzy oraz zarządzają i operują elektrowniami w Szwecji i Finlandii. P S P w najbliższych tygodniach udostępni Blika na Słowacji. Nie jest przy tym wykluczona dalsza międzynarodowa ekspansja. Blik chce też osiągnąć dziewięćdziesiąt procent udziału w rynku płatności e-commerce. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za pomocą tego sposobu płatności przeprowadzono o czterdzieści trzy procent więcej transakcji rok do roku. W samym czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego dokonano ponad pięćset milionów transakcji Blikiem, a ich wartość wyniosła ponad siedemdziesiąt dwa miliardy złotych. Sąd w Wałbrzychu ogłosił upadłość zakładów porcelany stołowej Karolina. To ostatnia fabryka porcelany na Dolnym Śląsku. A teraz informacje biznesowe ze świata i zaczynamy od takiej. Jeff Bezos zaoszczędzi ponad sześćset milionów dolarów na podatkach, a to dlatego, że przeprowadza się do Miami.
Nvidia wyprzedziła już Amazon pod względem wartości rynkowej. X ma nadzieję przyciągnąć twórców i zmierzyć się z YouTube dzięki nowemu targetowaniu reklam. Rozwój sztucznej inteligencji Microsoftu pomaga osłabić przewagę Amazona w zakresie platform chmurowych. Analitycy szacują, że platforma Azure, która pięć lat temu była o połowę mniejsza od A W S od Amazona, jest obecnie o trzy czwarte większa. Tymczasem, jak wynika z artykułu w Wall Street Journal, sztuczna inteligencja zaczyna zagrażać miejscom pracy umysłowej, a niewiele branż jest na nią odpornych.
Fuzje i przejęcia, inwestycje i venture capital.
Cedrob, główny producent drobiu w Polsce, szuka nowych inwestorów i może być wyceniany nawet na około osiem miliardów złotych, donosi Puls Biznesu. Wciąż jednak nie wiadomo, czy spółka zdecyduje się na rozważane opcje, w tym sprzedaż. Dareja Wachus i Tire Invest zaprosiły do sprzedaży ponad półtora miliona akcji Oponeo kropka p l po czterdzieści siedem złotych za sztukę. To stanowi prawie jedenaście procent udziału w kapitale zakładowym spółki. K P M G podało, że polscy szefowie firm planują fuzję i chcą też zwiększyć zatrudnienie w ciągu trzech lat. Węgierska grupa O T P wykazuje zainteresowanie zakupem ukraińskiego państwowego Sense Bank, pomimo że cały czas działa w Rosji i znajduje się na ukraińskiej liście międzynarodowych sponsorów wojny. Pomyślna transakcja oznaczałaby powstanie czwartego pod względem wielkości aktywów netto banku w Ukrainie. Bolt, który jeszcze dwa lata temu warty był jedenaście miliardów dolarów, obniża cenę akcji o dziewięćdziesiąt siedem procent w ramach wykupu. Blackstone planuje połączyć dwie firmy wynajmujące powierzchnie magazynowe, Saint Modwen i Industrials REIT, aby stworzyć Indurent, który będzie jednym z największych właścicieli nieruchomości przemysłowych w Wielkiej Brytanii.
Prawo i podatki.
UOKiK nałożył na firmę spedycyjną Epaka prawie sześć milionów złotych kary. Urząd poinformował, że spółka od marca dwa tysiące osiemnastego do sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego stosowała we wzorcach umów z konsumentami cały szereg niedozwolonych postanowień. Prezes UOKiK zakwestionował aż dziewięć klauzul abuzywnych zawierających różne naruszenia. Była wiceprezes Agencji Rozwoju Przemysłu Patrycja Z. została oskarżona o przyjęcie łapówki w postaci prawie dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych, kilkudniowych pobytów w Dubaju czy wyposażenia mieszkania w zamian za ujawnienie informacji o planowanych inwestycjach spółek publicznych. Oskarżona miała je przekazywać Wojciechowi W., prezesowi spółki z branży I T ze Śląska. O korupcję oskarżono też Jakuba M., byłego dyrektora Departamentu Projektów Własnych A R P. Grozi im do dwunastu lat więzienia. Przed wrocławskim sądem ruszył proces w sprawie korupcji przy legalizacji pobytu cudzoziemców. Sześć kobiet zostało oskarżonych o bezprawną legalizację pobytu obywateli Ukrainy w Polsce.
T S U E uznał, że prezes Urzędu Regulacji Energetyki nie miał podstaw do tego, by nakładać wielomilionowe kary w związku z brakiem umorzenia świadectw pochodzenia energii czy brakiem opłaty zastępczej do dwa tysiące szesnastego roku. Postanowienie zapadło w związku z udzieleniem odpowiedzi na pytania prejudycjalne postawione przez Sąd Administracyjny w Warszawie. Przedmiotem sporu była kara w wysokości niemal dwudziestu milionów złotych wymierzona przez prezesa U R E jednemu z przedsiębiorców.
Dane i badania rynkowe.
O czternaście procent rok do roku więcej samochodów sprowadzono do Polski w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, wynika z raportu ClickTrans. Co drugi pojazd pochodził z Niemiec. W tym samym czasie koszt sprowadzenia do kraju samochodu z zagranicy wzrósł o ponad czternaście procent i wyniósł dwa tysiące trzydzieści dziewięć złotych. Wyjścia z inwestycji funduszy private equity oraz presja ze strony banków finansujących spowodują wzrost podaży nieruchomości w Polsce, prognozuje Piotr Tyszciński z Savills Investment Management. Ponad pięć miliardów euro, dokładnie pięć miliardów i sto milionów, wyniósł całkowity wolumen transakcji na rynku nieruchomości komercyjnych w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, wylicza J L L. Wskaźnik gotowości do rozwoju sektora hotelarsko-gastronomicznego wyniósł ponad pięćdziesiąt punktów, wynika z subindeksu barometru E F L. To najwyższa wartość od czterech lat. To tyle w tym wydaniu podcastu Business Update. Więcej informacji w naszej prasówce. Można się na nią zapisać na business update kropka p l.